Cześć! Witam Was serdecznie w następnym odcinku. Dotarliśmy właśnie do miejscowości Malenowice w Czechach, skąd wybieramy się na górę, Łysą Górę. Tak, w Polsce też są Łyse Góry, ale to jest czeski szczyt. Jest to najwyższy szczyt w Beskidzie Śląsko-Morawskim. Także zapraszam Was do oglądnięcia. Kto nie subskrybuje kanału, zapraszam do subskrypcji. Łapki w górę, komentarza. To ma bardzo duży wpływ na algorytm, także zapraszam. Nie przeciągając, atakujemy. Hejo! O, witam Was przy pierwszej atrakcji dzisiejszego dnia. Jest w nim taki fikuśny, fajny wodospadzik. Mieliście nazwę, cały opis chwilę wcześniej, także stop klatka, jak jesteście zainteresowani. Już Wam pokazuję. Piękny. Trzeba tu oczywiście kawałek zejść z drogi, dość stromo, ale pomalutku, na spokojnie można sobie zejść, przycupnąć tutaj przy wodospadzie. Przyjemnie, zwłaszcza w ciepłe, gorące dni. Lecimy dalej. No, wodospad ładny, trzeba zaatakować na szlak. Idziemy szlakiem żółtym. Potem jest wspólny żółto-zielony bodajże i czerwonym na szczyt. Ale to wszystko znajdziecie w opisie filmu. Zresztą zapraszam do opisu, bo tam są wszystkie dane, jakie zebrałem dla Was, żebyście mogli sobie zaplanować swoją podróż. Parkingi, ceny, no różne rzeczy, noclegi, jeżeli takie ewentualnie są. Zapraszam, lecimy. Ejo. Po chwili spinaczki mamy gospodę u Wielucha, Wielucku, coś takiego. Można się zatrzymać na picie zimnego piwka albo czegoś innego i atakować dalej.
I know I'm not the only. I close my eyes at times. I'll do it when the sky
I dalej żółtym do góry. Pięknie.
falls. Forget about the crimes. If I could stay forever
I taka autostrada z kamieni. Ładnie. Czyli trzeba się rozpędzić jak na autostradzie. <laughs> Lecimy.
here floating by the rim, where everything is mending.
No i tu się właśnie łączą szlaki. Żółty z zielonym. Jeszcze kilometr dalej dojdziemy najprawdopodobniej do czerwonego i później już czerwony na sam szczyt. I tak sobie dreptamy. Jak widzicie, się nam kończą szlaki, zielony z żółtym. Atakujemy czerwonym na Łysą Górę. Mamy według znaku 2,5 km. Także coraz bliżej. Powolutku i do przodu. Trzeba się delektować pięknym dniem. No i mamy mocne tłumy na szlaku. Zastanawiam się powoli, czy to był dobry wybór na dzisiejszą wycieczkę. Aż się boję, co nas czeka na górze. Ale teraz już trudno. Teraz zresztą ciężko znaleźć szlak, który jest nieoblegany przez ludzi. Cóż, idziemy dalej. Tak widzicie, już jesteśmy pod samym szczytem. Brakuje nam jeszcze troszeczkę. No i jest pięknie. No momentami dość stromo. Ale już widać wieżę, jak żeście widzieli, przekaźnikową. Także jeszcze moment.
Then serenity begins. If tomorrow would come, don't wanna go there. If tomorrow would come,
I witam Was serdecznie na szczycie Łysej Góry. Także jest pięknie. Już Was zapraszam na widoki, jakie mamy z tego szczytu. No to jedziemy.
I wanna stay here in the Shimmering light of your eyes. If tomorrow would come, don't wanna go there.
Pięknie, co? Oj tak. Będziemy jeszcze na taras widokowy pod wieżą przekaźnikową i jeszcze Wam pokażę widok na równiny.
This moment is a rhythm of solacing design. Tonight is made for visions. Tomorrow I'll be blind. Don't tell me if I'm sleeping. Believing is enough.
No i to jest szczyt, ale nie ten jeszcze właściwy. Właściwy jest kawałek wyżej. Symbolizuje go kamień, który jest tam postawiony, taki menhir. Ale za chwilę Wam go pokażę.
Reality's deceiving, afraid of waking up. If tomorrow
No i dotarliśmy na szczyt. Jak widzicie, symbolizuje go olbrzymi kamień. Dotkniecie tego miejsca, to na pewno tu wrócicie. Rozpościera się stąd przepiękny widok, ale to już żeście widzieli wcześniej. Jeszcze Wam pokażę parę ujęć. Naprawdę jest co oglądać.
would come, don't wanna go there. If tomorrow would come, I wanna stay here in the shimmering, shimmering light of your eyes.
I tak to tu się ma.
If tomorrow would come, don't wanna go there.
No i odbijamy na szlak niebieski. Zrobimy sobie dzisiaj pętelkę. Oczywiście zawsze, jak to jest tylko możliwe, robimy pętelki, żeby szlak był urozmaicony i inny. Lecimy. Jakby Wam wody brakło na szlaku, można się napić. Kubeczki są, zwierzaki też mają miseczkę. Pięknie. Tak sobie idziemy tym niebieskim szlakiem. Tak sobie rozkminiam. I powiem Wam szczerze, że jest zdecydowanie gorszy. Nie polecam wychodzić w górę oczywiście. Jest stromy, kamienisty, mocno kamienisty i mocno stromy, także Mowa rybka. <laughs> No chyba, że chcecie, zależy wam, żeby się mocno zmęczyć, no to czemu nie? Ale na schodzenie jak najbardziej. Idziemy dalej. A dalsza część szlaku niebieskiego już fajna. Leciutko, leciutko z górki, fajnie się idzie. Ale ta końcówka, powiem wam, podejście masakra. Ale jak ktoś wybierze ten szlak, no to chyba wie, co robi. <laughs> My sobie suniemy dalej.
If tomorrow would come, don't wanna go there. If tomorrow would come.
No, ostry zakręt w lewo, ale dalej jesteśmy na niebieskim szlaku. No i jeszcze kawałeczek. Pokażę wam jeszcze odbicie na zielony. No i potem jeszcze coś wam pokażę z drogi. Parking jeszcze może bym wam pokazał. Też, ale oczywiście namiar, tak jak mówiłem na początku, w opisie filmu. Tam jak czegoś szukacie, tam zaglądajcie.
I wanna stay here in the shimmering light of your eyes.
No, właśnie dotarliśmy do tego miejsca. Idziemy tam, odbijamy na zielony z niebieskiego i już lecimy sobie w stronę wodospadu, tam gdzie żeśmy zaczynali dzisiejszą wycieczkę. Także trzymajcie się, do zaś, śledźcie mój kanał. Widzimy się na następnej wycieczce. Bądźcie zdrowi. Hejo! Jak widzicie, tak to wygląda. P1 Ski Malenowice. Parking jest dość duży, także śmiało można zostawić samochód. Najprawdopodobniej jest bezpłatny, przynajmniej o tej porze roku, bo to jest raczej jakiś zimowy parking, bo są tu też niedaleko wyciągi. Miewajcie się, do zaś. Hejo!
If tomorrow would come, don't wanna go there. If tomorrow would come, I wanna stay here in the shimmering light of your eyes. If tomorrow would come, don't wanna go there.